Używasz AI? Przekonaj się, co wiedzą o tobie modele językowe. Cześć, jestem Mateusz i dobrze zrobisz, jeśli mnie zaobserwujesz. Pod koniec marca do sieci trafiła ciekawa grafika, nie byle jaka, a taka podsumowująca dane zbierane przez popularne chatboty AI, takie jak GPT, deepseek czy Gemini. Repostowały ją zwłaszcza różne konta na Twitterze czy LinkedInie. Według informacji zawartych na grafice przygotowanej przez Visual Capitalist, najwięcej danych, bo aż 22 rodzaje, zbiera Gemini od Google'a. W tym, co budzi dość duże kontrowersje, informacje o kontaktach swoich użytkowników. No i fajnie, mamy dane, mamy kolorki i jasną podpowiedź, jakie chatboty szanują naszą prywatność, w tym przypadku Grok, a jakie nie, czyli cała reszta z Gemini na czele. Tylko że nie do końca, bo co dość szybko wychwycili inni użytkownicy, na grafice znajduje się spory błąd i to nie jeden. Jak się okazuje, chiński deepseek również zbiera dane o naszej lokalizacji, co więcej, informuje o tym w swojej oficjalnej polityce prywatności. Jak doszło do tej pomyłki? Serwis Visual Capitalist miał skorzystać z analizy przeprowadzonej oryginalnie przez firmę oferującą VPN-y. Dokopawszy się do oryginalnego badania, możemy przekonać się, że badacze umieścili nawet linki do polityki prywatności DeepSeeka w swoich źródłach, ale najwyraźniej niezbyt dokładnie przeczytali wskazane tam informacje. I teraz pytanie, skoro taki błąd wkradł się do banalnej analizy, a następnie był wielokrotnie powielany przez znane portale bez żadnej weryfikacji, to na ile możesz ufać raportom znalezionym w internecie? Nie chcę tutaj zakładać foliowej czapeczki, ale wolę dać Ci znać, że takie rzeczy dzieją się każdego dnia. Weryfikuj informacje znalezione w sieci. Jak? Zajrzyj na mój kanał. Zapraszam Cię do pozostałych filmów.